Miał być zacięty mecz, a skończyło się na klęsce Szczakowianki. Festiwal strzelecki rozpoczął się w siedemnastej minucie. Z rzutu wolnego Bledzewskiego pokonał Skrzyński. Kilkadziesiąt sekund później znowu rzut wolny, znowu Skrzyński, ale tym razem akcję wykończył Przytuła. W dwudziestej ósmej minucie pięknym strzałem popisał się Bania i Cracovia prowadziła już trzy do zera. Goście jedyny raz w tej części gry zagrozili Olszewskiemu w trzydziestej dziewiątej minucie, ale bramkarz Cracovii obronił strzał Iwańskiego. W odpowiedzi Pasy zdobyły czwartego gola. Trafił ponownie z rzutu wolnego Skrzyński. Tuż przed przerwą na pięć do zera podwyższył Przytuła. Na początku drugiej części gry kibice zaczęli świętowanie i mało kto widział szóstą bramkę strzeloną przez Drumlaka. W sześćdziesiątej minucie uderzył Iwański, piłkę odbił Świstak i pokonał własnego bramkarza. W osiemdziesiątej pierwszej minucie siódmego gola dla Pasów, a swojego trzeciego w tym spotkaniu zdobył Przytuła. I wreszcie na minutę przed końcem trafił Szczoczarz. Cracovia pokonała Szczakowiankę osiem do jednego i to właśnie Pasy zagrają w barażowych meczach o Ekstraklasę.